Marek Marokrawczak dla Polish Fighters Info, a razem z nami Artur Sowiński, obecny na K S W sześćdziesiąt osiem.
Witam serdecznie, cześć, siema.
E, Artur, podsumowanie występu twoich kolegów. Pierwsza walka Michał Domin, niestety przegrana. E, powiedz, wdaliście się, e, wdał się w wymianę z Patrykiem e, w drugiej rundzie. Powiedz, czy wy widzieliście po pierwszej rundzie, która była dla was bardzo ciężka, e, czy mieliście jakiś, jeszcze jakiś plan i ogólnie jak oceniasz tą walkę?
Eee, wiesz co, no w drugiej rundzie Michał już lepiej podszedł do tego stójkowo. Tam zresztą trafił Patryka, po czym Patryk szedł w nogi, no i tam bardzo ładnie obalił, stabilizował pozycję. Wszedł w dosiad, z tego co pamiętam, Michał się próbował wykręcić. Prawie mu się udało, też bardzo ładnie Patryk zapiął te haki. No, rozciągnął już Michała, no i tam rzeczywiście sędzia musiał to przerwać, ponieważ no, te rozciągnięcie na brzuchu powodowało, że tam było brak tej takiej, nazwijmy to, inteligentnej obrony, więc, więc tak, tutaj jak najbardziej dobra decyzja sędziowska. No, gratulacje dla Patryka. No, a Michał jeszcze, jeszcze wróci mocniejszy.
Dalej Tomasz Jakubiec, e, również niestety przegrana, również przed czasem. E, zaczęliście bardzo dobrze, natomiast potem Damian ruszył z tą swoją serią sierpowych, z tego co pamiętam, i znokautował Tomka. E, jak oceniasz tą walkę?
No, w moim odczuciu właśnie, jeżeli byłaby bójka, czyli to, co było pod koniec, no to, no to, to jest jedyna szansa w stójce Damiana. I problemem było to, że Tomek też lubi bójki, ale no kurczę, no tutaj w tym przypadku się trzeba było nie dać sprowokować. No trochę się jednak Tomek dał sprowokować, no i zresztą początek walki pokazywał, że takimi pojedynczymi, podwójnymi, potrójnymi jakimiś tam ciosami da się Damiana nawet obalić, no bo był knockdown, no potem właśnie niepotrzebnie, niepotrzebnie Tomek no, wdał się w bójkę, widocznie poczuł się zapewnie po tym knockdownie na, na, na Damianie, no i, i to gdzieś tutaj była chyba przyczyna, muszę też no, spokojnie zobaczyć, no ale tak, chyba tutaj była przyczyna porażki.
Nowy członek twojej rodziny, dlatego twój kolejny występ może się trochę opóźnić, natomiast kiedy chciałbyś wrócić do oktagonu ty?
No ja go tak już trochę przekładam, przekładam, bo mały mi dalej trochę spać nie daje, ale mam nadzieję, że w czerwcu uda mi się wrócić do klatki K S W.
Okej. No tak jak prosiłeś, nie będę cię długo męczył. Dziękuję ci bardzo za wywiad.
Ja jeszcze tylko tak, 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 tak poruszę taki temat, słuchajcie, bo w M M A Family, czyli <clears throat> w tej mojej stajni jest również młoda zawodniczka, osiemnaście lat, Wiktoria Czyżewska, i ona póki co walczy w semi-pro. I bardzo, bardzo ciężko jest znaleźć polską rywalkę no, na ten semi-pro. Także jeżeli jest jakaś zawodniczka, bądź słucha mnie jakiś trener, który ma jakieś dobre zawodniczki w semi-pro, pięć siedem kategoria, możemy też tam kilka kilogramów pójść wyżej. Bardzo, bardzo bym chętnie prosił o kontakt ze względu na to, że no, dość duża ilość dziewczyn wymiękła, także jeżeli takie znacie, to ułatwcie mi życie i znajdźcie rywalkę. Dzięki, pozdrawiam.
Dziękuję bardzo.